Coś tu leży, coś tu wystawili, tylko czy coś tu jest takiego, co by mogło się przydać? Proszę Państwa, jaki stół, jaki stół! Ale żem przeżywał, jakby nie wiem co znalazł, ale stół, szukałem stołu, znalazłem ostatnio taki dziadowski, a ten jest taki, jaki chciałem. No to jest stół, to jest stół, którego szukałem. O panie. I na takim stole można wyprawić urodziny, bo właśnie szukałem na wyprawkę do urodzin, żeby nie można nastawiać trochę tego jedzenia. Tylko ten stół już trochę zajmuje. Halo? No i teraz mamy stół. No to już trochę fantów mamy, krzesełek pod spodem. No i stół, ogromny stół, na którym będzie można w końcu coś postawić na ogród. Wcześniej zabrałem taki mniejszy, będę musiał go oddać. No na razie mam na ogród wyposażenie konkretne.